Witajcie ponownie. Cóż, tym razem będzie trochę nietypowo. Dlaczego? Moda na auta kultowe, na auta, które nawiązują do swoich kultowych poprzedników, nadal trwa. Mamy na rynku wiele modeli, które starają się w jakiś sposób nawiązywać do tego, co niektórzy pamiętają jedynie z filmów, inni jeszcze ze stron internetowych. Nawiązują po prostu do modeli, które w jakiś sposób były przełomowe, zapisały się w historii motoryzacji i producenci, szukając sposobu na to, żeby zwiększyć swoją sprzedaż, żeby zwiększyć zainteresowanie swoją marką, szukają nowych nisz. Co tutaj mamy? Powiecie, nic specjalnego. Mini. Ale tym razem jest to wyjątkowy Mini Cooper S, nie tylko dlatego, że dobrze, tak jak każdy Mini Cooper S pod maską ma mocny benzynowy silnik, ale to auto otrzymało od producenta coś ekstra. Coś, dzięki czemu nigdy wcześniej pomyślałbym o tym samochodzie jako aucie dla siebie. Uwaga! Ha! Zajmowanie miejsca na tylnej kanapie jest bardzo wygodne. Znaczy, dobrze, jest wygodniejsze niż w wersji trzydrzwiowej. Nie będę oszukiwał się i mówił, że jest bardzo wygodne, bo otwór drzwiowy jest niewielki, ale jeśli wozimy dziecko, jeśli czasem musimy przewieźć kogoś na tylnej kanapie, to zajmowanie miejsca w tej wersji jest naprawdę bardzo fajne. I teraz muszę odbiec trochę i nawiązać do innego auta, również kultowego, które dzięki właśnie dodaniu piątych drzwi też może wzbudzić zainteresowanie osób, które podróżują samochodami więcej niż w jedną osobę, często wożą osoby z tyłu. I jakie to jest auto? No, nie jest to niestety nic z rodziny Mini, bo mamy już Mini Cooper S-a. Jest to Jeep Wrangler, który jeszcze kilka lat temu był dostępny tylko i wyłącznie w wersji trzydrzwiowej, bardzo dzielnej terenowo, ale przyznajmy sami, mało praktycznej, ale stworzono wersję Renegade pięciodrzwiową, która dzięki temu zyskała w moim postrzeganiu, w moich oczach dużo więcej. Właśnie Mini. Mini według mnie jest jednym z tych aut, które w najlepszy z możliwych sposobów nawiązuje do swojego legendarnego poprzednika. Oczywiście samochód w każdej kolejnej generacji jest coraz większy. Ale pojeździłem tym samochodem już trochę i wiem jedno. Jest to jeden z najlepiej, o ile, nie dobrze, nie jest jeden z najlepiej, to jest najlepiej prowadzący się samochód w tej klasie. Gwarantuje nam gokartową frajdę z jazdy i tak faktycznie jest. System otwierania z BMW, czyli żadnego zabezpieczenia. Dwa razy cięgło do góry.
Maska w górę. No, na dobrą sprawę za wiele nie widać. Twin Power Turbo, dwulitrowy silnik znany również z modeli BMW. Niemal 200 koni, co w tak małym samochodzie o stosunkowo niewielkiej masie robi naprawdę kawał bardzo dobrej roboty. To jest samochód, który naprawdę gwarantuje 100% frajdę z jazdy. Dobrze, 200% frajdę z jazdy, bo odpycha się lepiej niż można się spodziewać, lepiej niż można oczekiwać. No, w naszym przypadku mamy do czynienia z wersją z automatyczną skrzynią biegów, dzięki czemu odpada nam wachlowanie biegami. Powiecie, że nie lubię frajdy z jazdy, nie lubię mieszać biegami. Lubię, ale nie na zwykłej ulicy. Lubię mieszać biegami na torze. Natomiast podczas zwykłej jazdy zdecydowanie preferuję skrzynię automatyczną. Warto dopłacić te kilka tysięcy złotych do automatycznej skrzyni biegów, która działa bardzo fajnie, bardzo precyzyjnie dobiera przełożenia i naprawdę robi kawał dobrej roboty. Silnik też robi kawał dobrej roboty i cóż, zużywa trochę więcej paliwa niż obiecuje producent. Czasem, jeśli się postaramy, to tego paliwa potrafi zużyć naprawdę dużo więcej. No ale nie oszukujmy się, każdy samochód podczas szybkiej, dynamicznej jazdy zużyje tego paliwa dużo więcej. Natomiast uzyskanie średniego zużycia w tym 200-konnym egzemplarzu na poziomie 10 litrów na 100 km jest osiągalne, powtarzalne. Zatem 10 litrów na 100 km to nie jest dużo jak na auto, które ma 200 koni. Małe auto, mało miejsca w środku. No, trochę tak, ale jeśli ktoś jest wysoki, bardzo wysoki, to też sobie znajdzie pozycję za kierownicą. Co prawda z tyłu nie posadzimy nikogo, kto ma nogi wtedy. No, ale wystarczy przesunąć fotel tak jak sobie lubimy, tak jak ja lubię i wtedy z tyłu już osoba jako tako może siedzieć. Pozycja za kierownicą, taka jak lubię, bardzo niska. Fotel wyprofilowany tak jak powinien być wyprofilowany fotel w sportowym aucie. Przed kierowcą mamy obrotomierz, prędkościomierz, wskaźnik ilości poziomu paliwa w zbiorniku. Natomiast na środku konsoli centralnej, widać środek konsoli centralnej, nie widać za cholerę, no nie? Na środku konsoli centralnej mamy duży wyświetlacz LCD, który może nieco zaskakiwać, ale ja już jestem do tego przyzwyczajony. Mini to marka BMW, więc rozwiązań z BMW znajdziemy tutaj naprawdę sporo. Ale jest też mnóstwo rozwiązań charakterystycznych dla marki, takie jak pseudolotnicze włączniki, czy na dole, czy też na górze do regulowania oświetlenia, włączania oświetlenia ambientnego, czy jak siękolwiek to nazywa. Ogólnie zmieniamy sobie kolorki podświetlenia klamek, podświetlenia nóg. No, może się podobać, może się nie podobać, to jest kwestia dyskusyjna.
Dodatkowo mamy jeszcze system znany z BMW, czyli iDrive, ale mamy również ustawienia, które, o proszę bardzo, czy widać takie zielone tutaj coś? Już tam jesteś?
Czekaj, czekaj, bo na razie coś mi ukopcił nogawki.
A to jeszcze nie jest moje ostatnie słowo. Pasek wokół tego centralnego monitora LCD, który może spełniać różne funkcje. Jeśli nie chcemy patrzeć się na obrotomierz, chcemy dać frajdę tym, którzy jadą z nami, możemy zmienić ten pasek w obrotomierz. Uwaga! W przypadku Mini możemy wybierać spośród trzech trybów jazdy. W przypadku naszego egzemplarza domyślnym jest tryb Green Mode, czyli jazda ekonomiczna, ekologiczna. Wtedy samochód inaczej reaguje na ruchy pedału przyspieszenia, układ kierowniczy jest inaczej wspomagany. Ogólnie w tym ustawieniu samochód nie spełnia założenia producenta, nie gwarantuje gokartowej frajdy z jazdy. Mamy tryb przejściowy Mid Mode, który już w pewien sposób zwiększa frajdę z jazdy, ale mamy też coś, za co polubiłem ten egzemplarz, wersję Sport Mode. To bardzo dużo znaczy. Maksymalna gokartowa frajda z jazdy. Układ kierowniczy staje się sztywniejszy, pedał przyspieszenia szybciej przekazuje swój sygnał do silnika. No i dodatkowo jeszcze otwiera się jakiś zaworek w układzie wydechowym, który... No i to jest właśnie to, za co można polubić Mini, bo za coś takiego tego samochodu nie można nie polubić. Lubię go za to, że ma drzwi z tyłu, da się nawet tutaj wejść. Proszę bardzo. Jestem. Przy moim ustawieniu fotela z przodu, z tyłu nawet jest całkiem sporo miejsca. Nie powiem, że jest przestronnie, ale na dłuższej trasie bym się nie męczył, gdybym nie siedział na, dobrze, niemal na tylnej osi. No ale umówmy się, takie są uroki małych samochodów. Nie narzekajmy. Mini w tej wersji gwarantuje naprawdę gokartową frajdę z jazdy. Mini gwarantuje frajdę z jazdy, ale ma też coś, co jest równie ważne, przynajmniej dla mnie, kawałek bagażnika. Powiecie, jest niewielki. No, ale na szczęście producent pomyślał o wszystkim. Tej funkcji podwójnego bagażnika używamy wtedy, kiedy chcemy złożyć siedzenie tylnej kanapy. Po złożeniu uzyskamy tylną podłogę. Coś dłuższego można przewieźć. Natomiast jeśli zależy nam na tym, żeby do bagażnika zmieścić jak najwięcej, nie musimy wieźć dużych przedmiotów, no, przesuwamy podłogę w poziom niski i bagażnik delikatnie się powiększa, jest nieco głębszy. Myślę, że dobrze, na duże zakupy wystarczy, jeśli będziemy jechać gdzieś we dwójkę, we dwoje, bardziej we dwoje niż we dwójkę, to bagażnik będzie wystarczający.
Wiemy już, co mamy pod maską. Wiemy, że Mini urzekło mnie swoim prowadzeniem. Ile to kosztuje? Cóż, myślałem, że będzie nieco drożej. Okazuje się, że Coopera S pięciodrzwiowego w wersji podstawowej, no ale z tym silnikiem, który mamy akurat pod naszą maską, czyli z tym dwulitrowym, niemal 200-konnym silnikiem, kupimy za niewiele ponad 100 tysięcy złotych. Oczywiście, jeśli doposażymy samochód w takie ekstrasy jak automatyczna skrzynia biegów, przyciemniane tylne szyby i kilka innych dodatków mniej lub bardziej przydatnych, no cena spokojnie przekroczy 150 tysięcy złotych. No ale cóż, kupując taki samochód, kupujemy frajdę z jazdy. Nie kupujemy takich aut na rok, na dwa. Myślę, że wielu użytkowników takie samochody kupuje na dłużej, bo to auto prędzej czy później, tak jak jego poprzednik, myślę, że będzie kultowe. Zatem, czy warto kupić Mini w wersji pięciodrzwiowej? Jeśli trzydrzwiówki nie kupiłeś, bo była zbyt niepraktyczna, to teraz, kiedy Mini ma tych drzwi 5, warto się nad tym zastanowić.